Dzisiaj jeszcze raz opowiem trochę o przyimkach, bo wydaje mi się, że jest to bardzo trudny temat dla większości uczących się, zwłaszcza że po tych przyimkach następują różne rodzajniki. Ponieważ mój kanał nazywa się Niemiecki Praktycznie, ja powiem Wam w taki sposób najbardziej ogólny, jak używać tych przyimków, żeby za dużo nie myśleć o tym. To znaczy, żeby robić to automatycznie. Oczywiście będzie wielu ludzi, którzy będą krytykować to, co teraz powiem, ale powiem Wam z doświadczenia, że to się sprawdza w 90%, czyli 9 na 10 użytych w kontekście przyimków będzie właśnie działała na tej zasadzie, jak teraz Wam wytłumaczę w bardzo prosty sposób. Zobaczcie. Wyobraźcie sobie, że ten facet z lewej to Maciek. Dlaczego mu wybrałem takie imię? No bo z nim się wiąże rodzajnik dem. Zobaczcie. Dem Maciek. Dem kończy się na literkę M, Maćka imię zaczyna się na M, czyli dem ma się nam kojarzyć z Maćkiem. Po prawej stronie mamy Renię. Dlaczego wybrałem to imię? No bo rodzajnik der kończy się na R, czyli tak jak Renia. To, co chcę, żebyście zapamiętali, to dwa imiona. Maciek, jeżeli będziemy mówić o czymś męskim albo nijakim, lub jeżeli to będzie żeńskie, to R, czyli Renia, czyli dem Maciek lub der Renia. I teraz zobaczcie. Jeżeli mamy do czynienia z takimi przyimkami, jak tutaj widzicie, zu, na przykład do, no to zobaczcie, że jeżeli coś ma rodzajnik męski albo nijaki, czyli te dwa, der albo das, to wtedy po takim przyimku będziemy używać zawsze Maćka. Widzicie, Maciek jest wszędzie zaznaczony na czerwono. Czyli zobaczcie, jakie to będzie proste. Jeżeli chcesz powiedzieć do tego faceta, mówisz zu dem Mann. Jeżeli chcesz powiedzieć od tego faceta, mówisz von dem Mann. Jeżeli chcesz powiedzieć z tego faceta, nie wiem, coś chcesz wyciągnąć, jakąś informację, aus dem Mann i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie, co Wam zaznaczyłem tutaj na niebiesko, to są przyimki, które zawsze się łączą właśnie z Maćkiem lub z Renią. No więc zobaczcie, wszystko z Maćkiem na czerwono to są te rzeczowniki, które mają rodzajnik der albo das. Tutaj Wam to napisałem.
I wtedy, nie zastanawiając się, zawsze będą mieć końcówkę M, czyli Maciek. I teraz dlaczego tu jest wypisanych tak dużo tych rzeczy? Zobaczcie. No mogę powiedzieć tak, do tego faceta, zu dem Mann. Do tego faceta. Mogę powiedzieć do jakiegoś faceta. No to wtedy będzie zu einem Mann, czyli już nie dem, ale einem, ale końcówka nam zostaje cały czas Maciek. Widzicie to? Zu einem Mann, do jakiegoś faceta. Do żadnego faceta, zu, do, keinem, żadnego, Mann, faceta. Do mojego faceta, zu meinem. Do twojego, zu deinem. Do jego, zu seinem. Do jej faceta, zu ihrem. Do naszego, zu unserem. Do waszego, zu eurem. I do ich faceta, zu ihrem. Czyli widzicie, wszędzie jest tutaj Maciek. I teraz zobaczcie, czy ma coś rodzajnik der, tak jak der Mann, der Vater, der Bruder, der Sohn, der Freund, der Cousin. Czy ma rodzajnik nijaki, das Kind, to zawsze będziemy używać Maćka. Czyli na czerwono mamy Maćka, na zielono mamy Renię. Kiedy używamy Renię? No wtedy, kiedy jakiś rzeczownik ma rodzajnik żeński. No, kobieta jest żeńska, matka żeńska, siostra żeńska i tak dalej. Czyli jeżeli chcę powiedzieć do tego faceta, wracam jeszcze raz, to będzie zu dem Mann, do tego faceta. A jak będę chciał powiedzieć do tej kobiety, to wtedy zu, kobieta jest Renią, prawda? Wtedy zu der Frau, do tej kobiety. Mam nadzieję, że Wam to troszkę pomoże. Zaraz będziemy jeszcze ćwiczyć. Podsumowuję jeszcze raz. Jeżeli coś ma rodzajnik męski albo nijaki, używamy Maćka, czyli końcówki m, Maćka. Zu dem Mann. A jeżeli mamy coś rodzaju żeńskiego, na przykład kobieta, die Frau, to używamy Reni. Czyli zobaczcie, jakie to jest proste. Albo używamy Maćka, albo używamy Reni. No i jeszcze tutaj dokończę ten wykład, żeby była jasność w temacie, jak to się robi z rodzajem żeńskim. Czyli weźmy sobie teraz ten drugi przyimek von, czyli od. Czyli zobaczcie, von der Frau znaczy od tej kobiety. Von einer Frau od jakiejś kobiety. Von keiner Frau od żadnej kobiety. Von meiner Frau od mojej kobiety. Von deiner Frau od twojej kobiety. Von seiner Frau od jego kobiety. Von ihrer Frau od jej kobiety. Von unserer Frau od naszej kobiety. Von eurer Frau od waszej kobiety. I von ihrer Frau od ich kobiety.
No i na koniec powiem Wam, że te na niebiesko zawsze się łączą z Maćkiem lub z Renią. Natomiast te, które tutaj wypisałem, najczęściej w 90 przypadkach na 100. To znaczy, kiedy się nie łączą z Maćkiem i z Renią? No wtedy, jeżeli po tych przyimkach następuje jakiś czasownik związany z ruchem, czyli jechać, iść, biec, albo też jeżeli mamy do czynienia z rekcją czasownika. To jest po prostu, kiedy czasownik łączy się z pewnym przyimkiem. No ale to kiedyś jeszcze wytłumaczę. Tyle na dzisiaj. Poćwiczcie w domu. Przypomnę Wam jeszcze tylko znaczenie tych przyimków. Zu to jest do, najczęściej używamy do ludzi lub kiedy pokazujemy na kierunek, że idę w kierunku na przykład dworca, czy w kierunku, nie wiem, jakiegoś budynku. Von to jest od, od kogoś coś dostać. Aus znaczy z, na przykład, nie wiem, z lodówki coś wyciągnąć albo z torebki. Nach to ma różne znaczenia, ale w tym przypadku to jest po, na przykład po szkole, po pracy. In tutaj będzie w tym znaczeniu w, na przykład w szkole, na przykład w pracy, na przykład w szafie. Bei to u, na przykład u mojej babci. Mit to znaczy z, ale takie z kimś, na przykład iść na dyskotekę z przyjacielem albo, nie wiem, z koleżanką gdzieś tam wyjść. An to znaczy przy, w pionie najczęściej. Auf to jest na czymś, na poziomie, na przykład na stole. To an to jest na, też może być na przykład na ścianie, czyli w pionie, na ścianie, na drzwiach coś wisi na przykład. Auf to jest na, ale w poziomie, czyli na przykład na stole, na przykład na podłodze. Neben to znaczy obok, unter pod, vor przed, hinter za, ale za czymś, prawda? Na przykład za domem ktoś stoi albo za rogiem gdzieś tam, za jakimś budynkiem. Zwischen pomiędzy. No to chyba tyle, żeby nie przynudzać. Poćwiczcie sobie w pociągu. In dem, w skrócie im Zug. Na stole. Auf dem Tisch. Przy komputerze. An dem, w skrócie am, Computer. W jej pokoju.
In ihrem Zimmer. Przed domem. Vor dem Haus. Autem. Napisałem z, ponieważ jest to celownik. Z autem. Mit dem Auto. W samolocie. In dem, w skrócie, im Flugzeug. W szkole. In der Schule. Na imprezie. Auf der Party. W jakiejś gazecie. In einer Zeitung. Po koncercie. Nach dem Konzert. W jakimś wypadku. In einem Unfall. W kuchni. In der Küche. Na dworcu. Auf dem Bahnhof. Kluczem. Zamknąć coś na klucz, kluczem. Mit dem Schlüssel. W nocy. In der Nacht. Z jego pielęgniarką. Mit seiner Krankenschwester. Od mojego chłopaka.
Von meinem Freund. Na ulicy Schillera. Po niemiecku mówimy w ulicy Schillera. In der Schillerstraße. Przed pocztą. Vor der Post. W jego kraju. In seinem Land.